Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kamil i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka Minecraft. Ogólnie dalej jesteśmy sobie tutaj, w naszym miejscu, gdzie wykopałem epickie wejście do portalu, ale troszeczkę mamy inne plany na dzisiejszy odcinek. Nie chcę, żeby ten odcinek po prostu wyszedł nie wiadomo kiedy. Więc yy, tak, jak widzicie, ja już spędziłem tutaj trochę czasu. Szczerze mówiąc, to wiele godzin na samym tym wejściu i na samym równaniu tutaj. Tutaj, tutaj i gdzieś tutaj jeszcze jakiś terraforming zrobię. No i tutaj też będę chciał to zrównać po prostu do jednego poziomu. Ale jako że to zajmie bardzo dużo czasu, to no nie chcę tego robić na dzisiejszym odcinku. W sensie chcę sobie trochę zrobić przerwy od, od, od tego miejsca i wrócić do naszej wioski. Więc ja sobie tutaj pozostawiam rzeczki. Dobra, niech będzie. To sobie weźmiemy puste. Mogą się zawsze przydać, więc lepiej, lepiej je wziąć ze sobą. O, dynie też mi się przydadzą. Tak, dynie mi się przyba-, przy, przybadzą, przydadzą, ale zobaczycie jeszcze dokładnie do czego. Nie chcę mi się teraz tego sprzątać, to be honest. W planach mam zbudowanie czegoś, ale najpierw ja muszę zobaczyć, czy mam wystarczającą ilość materiałów, a wątpię, więc tak naprawdę, tak naprawdę ja idę teraz zbierać te materiały i w ogóle zobaczyć, czego mi brakuje i co będzie mi potrzebne. No i jesteśmy, kochani. Tęsknimy się za naszą wioską. Musimy rzucić okiem, czy coś tu się zmieniło. No raczej nie, raczej nic, bo mnie tutaj po prostu nie było. Czasem przychodziłem tylko z-, zebrać zboże i właśnie ciekawe, czy ono odrosło. Już odrosło, patrzcie. I farmić ten, trzcinę. Dobra, idźmy się przespać może do naszego pierwszego domu, który tu powstał. Chata górnika, właśnie tak, dokładnie tak. A pan co tu robi? Dobra, no to się razem prześpimy. Okej, wstał nowy dzień i zobaczmy sobie, co tu się dzieje. Dość spokojnie, dość spokojnie. Jak widać, wieśniaczki sobie dalej tam siedzą, mnożą się na potęgę. No. Muszę znaleźć teraz po prostu miejsce, gdzie będę chciał zrobić to, co chcę zrobić, a mianowicie się przelecieć tam. W sensie znaleźć miejsce latając. I się teraz tak zastanawiałem, czy to powinno być gdzieś tu, czy może bardziej tu. Właśnie nie wiem, czy chcę, żeby to było widać z daleka. Chciałbym, żeby to było bardziej... O, może z tej strony. Właśnie chciałbym, żeby to było bardziej, że tak powiem, ukryte. Nie, to miejsce do świątyni nie, nie będzie pasowało. Więc może... Może tu. Może tu. W sumie jest tutaj dość spoko miejsce. No, wido-, widoczki ładne będzie miała ta osoba, która tu będzie mieszkała. Znaczy po, po tytule pewnie, e, wiecie, wiecie, co tutaj powstanie, ale jakoś tak, nie wiem, trzymam was w niepewności.
Dobra, tutaj trzeba po prostu ściąć te drzewa, więc e, widzimy się, jak to zrobię. Dobra, nasze miejsce jest już gotowe. Tutaj zrównałem ten teren tak brzydko, ale to dlatego, że chcę postawić tutaj to, co mam postawić i... No dobra, że wam powiem, przecież i tak wiecie, chatkę wiedźmy. Chcę, żeby tutaj wiedźma właśnie mieszkała, czy tam czarownica. Różne są wierzenia. Niektórzy mieszkańcy wioski myślą, że, to, że ona tutaj jest i po prostu broni, broni czarom, czarom? Czarami przed złem, które tu czyha, a niektórzy chcą spalić ją na stosie, wiecie. Typowe, typowe życie w średniowieczu dla czarodziejek i czarownic. Dobra, weź to też stąd. I co? W takim razie mój plan jest taki, że no właśnie tutaj powstanie ta chatka. No i chcę, żeby tutaj było tak zalesione, ale na razie muszę się pozbyć drzew, żeby, żebym mógł tutaj najpierw wybudować hawirę jej, chateczkę, her lodge, her cabin. Panie, przepraszam, w sumie nie atakował, mogę zostać. E, ale te drzewka chyba będą też customowe. Nie chcę chyba takich drzewek zwykłych minecraftowych. Zbyt łatwe to by dla mnie było. Dobra, ja się biorę do roboty, jak to, jak to ja, i idę przygotować materiały, z których właśnie zbudujemy razem tą chatkę. Tu właśnie mieszka czarownica, postać, o której krążą sprzeczne opowieści. Jedni twierdzą, że to opiekunka, wiecie, strzeże wioski przed potworami ciemnymi mocami, leczy rannych i zna zaklęcia, które odpędzają złe sny. Inni zaś patrzą na nią z nieufnością, zwłaszcza sąsiad od krów, ten obok co mieszka, który za każdym razem, gdy skwaśnieje mu mleko, oskarża ją o tajemne sztuczki. Ona sama nie wdaje się w spory, jest mądra, cicha, zatopiona w księgach i zaklęciach oczywiście, oraz unika zbędnych rozmów. A plotki spływają po niej jak deszcz po liściach, najbardziej sobie ceni spokój i własną chatynkę. Niewielką, lecz niezwykłą, bo w kształcie starego kapelusza. Dobra, kochani, zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Tutaj jeszcze tą ścieżynkę trzeba ogarnąć. Dobudowałem trzy customowe drzewa i uważam, że są git. Będę chciał tutaj więcej to jakoś zakrzaczyć, ale najpierw, zanim będę kontynuował, chciałbym tutaj zrobić jej jakiś ogródek. O kurczę, zapomniałem o tym, o wodzie. Dobra, cztery wiaderka powinny starczyć. Okej. Właśnie, no um, ogródek, może ogródek to... Chociaż chyba tak się mówi na miejsce, gdzie się hoduje jakieś tam warzywka i owoce. Ja chcę, żeby ona miała te buraki, dynie i arbuza, melona. Tylko właśnie, może jakby to ogarnąć tutaj. O, może jeszcze marchewki? Dobra, zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, i to powinno działać w porządku. Dobra, i tutaj może zasadzimy sobie, o właśnie, jakieś ładne Buraczki. Dobra, nie mamy więcej miejsca. Okej, tutaj jeszcze powinienem mieć resztki z drzew. Oczywiście, że tak. I teraz może będę potrzebował jeszcze chyba trochę płotków. Idealnie. Teraz tak. Może takie coś? Wiecie, takie prowizoryczne, zestarzałe się już e, ogrodzenie. Nie, tutaj za dużo drewna. Ale na przykład ta? Nie. W ten sposób. Okej. I tu może postawimy właśnie, znaczy postawimy. <laughs> Udamy, że sam ten kamień tutaj wyrósł sobie. W sensie, że już tu był i ona, nie wiem, czarownica po prostu sobie go nie przeniosła. Stwierdziła, że jest za ciężki. Powiedzmy, że on już sobie obrósł tu trochę w ten sposób. Nie podoba mi się tutaj. Oj, super. O wiele lepiej. Może z tego zrezygnujemy. Czas się przespać. Dynię zasadzimy. Albo czemu by nie. Mam jakąś mączkę kostną, więc się posłużymy nią. I ostatni. Dobra, teraz rośnijcie sobie tutaj ładnie. A tutaj zrobimy miejsce sobie na... O, deszcz pada. Zrobimy sobie tutaj miejsce na oczywiście nasze super mega melony. Będziemy musieli poczekać, aż trochę więcej wy, wyrośnie. O! Znaczy to tak działa, że jak będę cały czas ten? No nie. Ale to nic, poczekamy sobie. No akurat y, potrzebowaliśmy tego, więc gra wiedziała, co nam daje. Super. Bo ten powinien mieć więcej w magazynie. A w sumie to się przelecę tam. Oczywiście, że są, więc sobie je weźmiemy od razu. Kurde no, fajnie wygląda. Tak tematycznie jak pada deszcz, co? Aż by się chciało napisać jakąś książkę fantasy, patrząc na tą chatynkę. <laughs> Tak, ja bym chciał, żeby ona miała więcej dyń tu, o. Niech stoją. O, o tak, dokładnie. Byśmy zrobili taką tu dynię, że, że ona ma taką dużą dyniorę tutaj obok tego, obok chatyny. Super. Szkoda, że nie da się tutaj na środku postawić niczego, ale dobra. Niech już będzie. Staram się po prostu <laughs> oświetlić to już jak tylko mogę to, to miejsce, bo po prostu no... Miałem już tutaj kilka przykrości z zombiakami, że tak powiem. Na szczęście mnie nie zabiły, ale wiecie. Nie, tutaj by mi bardziej pasowało zrobić tak. O, właśnie. Idealnie. I ostatnie, może tu właśnie w ten sposób. Okej, jeszcze podciągnijmy sobie tutaj ścieżkę. No, powiem wam, że jest, kurde, fajnie tu jest, naprawdę. Okej, i takie zakrzeczenie. Teraz jeszcze jedna sprawa mnie interesuje, czy ja mam jakiś... Um, no na pewno glowstone'a tutaj nie mam, bym musiał się wybrać po więcej, ale zastanawiam się, czy mam tutaj jakiegoś światło grzyba. Powinienem mieć. Nie, nie mam. Ale może to tu, albo tu. No nic. O, jeszcze jeden pomysł. Jeszcze jeden pomysł. Niech ma tutaj ognisko. O, dobra. Jeszcze się zastanowię, czy chcę coś tutaj dodać. Chyba więcej drzew, więc tym się zajmę.
Ale dookoła domku myślę, że już jej starczy. Starczy tego dobrego. Dajcie buraki, o. Dajcie buraka, żebym mógł zasadzić ich więcej. Dobra, kochani, ja tak naprawdę teraz się wybieram do fryzjera, więc... O nie, nie starczyło mi. Więc nie będę kontynuował e, tutaj przez jakiś czas tego, a później jeszcze mam pracę, ale na pewno to skończę jeszcze w tym tygodniu. Nawet nie wiecie, o którym tygodniu mówię, ale mam nadzieję, że już po prostu nie, niedługo wrzucę ten odcinek, bo, bo bardzo bym chciał. Wow, ale tu ładnie. Jestem zadowolony. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Super jest. Ale się jaram. I jeszcze rzut okiem z replay moda na to, jak tutaj to wszystko wygląda. Uważam, że efekt jest naprawdę fajny. Ja was proszę o komentowanie i subskrybowanie. Zachęcam do tego naprawdę, bo no fajnie widzieć nawet te kilka łapek pod, pod filmikiem, łapek do góry oczywiście. I co? No mam nadzieję, że wam się podoba. Możecie napisać komentarz właśnie, co byście tutaj zmienili, albo czy, czy jest fajny, czy nie. I możecie dawać też swoje jakieś pomysły na, na przyszłe moje projekty, na nasze projekty, które tutaj będziemy mogli sobie wykonać. Dobra, i jeszcze taki rzut okiem z perspektywy gracza, jak to wygląda. It's amazing, baby, honey. Wygląda to niesamowicie. Jestem zachwycony. Brzmi jak narcyz, ale kurczę, no, takie małe, ale urocze. Nie ma co. Jeszcze dobudowałem drzewa oczywiście, jak widzieliście. I resztę już zasadziłem. No bo potrzebowałem tych takich niż, niższych drzewek minecraftowych, zwykłych, wyglądających super. Jeszcze rzućmy tutaj wzrok na naszą wioskę. Jest idealna. No co, młody, my będziemy kończyć ten odcinek, co? Będziemy się żegnać z, z widzami. Hello. Tak? O, jaki słodziak. Patrzcie, tutaj widać tylko kapelutek. No, więc dzięki za uwagę. W następnym odcinku już pewnie wrócimy o tam, to miejsce. Albo i nie, zobaczymy. Zależy mi to zajmie. Ale dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale na kanale. Bye! <clears throat> Boże, mój głos. Bye!